Pamiętam, że rozmawialiśmy kiedyś o zjawisku kłącza i tutaj y, taka intuicja moja, czy możemy ten program y, rozumieć w kategorii właśnie rizomicznym, w kategorii kłącza, w, w sytuacji, w których niektóre koncerty, wydarzenia odwołują się do pewnych zjawisk, mamy bardzo wyraźne pewne punkty, na przykład obecność światła, obecność obiektów, ale też performance, multimedia, wideo.
Mhm. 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 Mhm.
Jest to właśnie gdzieś na granicy pomiędzy różnymi kategoriami i każde wydarzenie rodzi też nowe skojarzenia, nowe pomysły i prowadzi do siebie.
Mhm.
Czy jakiś taki przewodnik rizomiczny moglibyśmy stworzyć?
Tak, myślę, że tak. Ja, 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 tak, ja mam troszeczkę coraz większy dylemat, między innymi przez tą zmianę paradygmatów, tego, co się dzieje wokół nas, tego, czym sztuka zaczyna być albo czym zdecydowanie nie jest. Chociażby przypadek sztuki zaangażowanej lub, lub nie za bardzo, prawda? I czasami mam wrażenie, że, że sztuka współczesna, wysublimowana właśnie ta, w tej formule sztuka osobna, która, która po prostu się rządzi swoimi własnymi prawami i, i tylko tak możemy ją zrozumieć, na pewno jest zgodna, to jest taka odpowiedź, która nie jest odpowiedzią na to pytanie, ale zaraz do tego wrócimy. Na pewno jest bliska koncepcji Pauliny Oliveros Active Listening i to, co ja próbuję w ostatnich latach w tym festiwalu, na co próbuję namówić publiczność, a więc ograniczamy ilość informacji, ale i tak nam się nie udało, bo ten program jest rizomatyczny właśnie i taki kłączowaty, jak słusznie Paulina zauważyła. Zresztą nawet Janek, który jest dzisiaj z nami, był częścią, a to jest akurat konferencja Spektrum, przepraszam, to nie to wydarzenie, tu jakaś czysta kartka, o, tu mamy program. No i dlaczego o tym, jeżeli zestawimy, proszę Państwa, program ten z tym, to to jest to samo. A to <laughs> wiadomo, że nie jest to samo, nie? Bo co innego jest tutaj, a co innego jest tutaj. Ale tak naprawdę to jest to samo. No uwierzcie, naprawdę. Że co, że kolory inne, że format inny, że tu jest mniej, a tu jest więcej. No tak, właśnie na tym to polega. Czyli Antek Korzeniowski, który zaprojektował zarówno plakat, jak i, jak i ulotkę, którą trzymam w ręce. Jak ją tak trzymam, to w ogóle tego czarnego ptaka nie widzę. Dopiero jak go odchylam, to on się wyłania. I, no i widać, że on śpiewa, czyli jakiś głos wydaje, a w ogóle to jest w cieniu i to jest nawet w takim cieniu, że go nie widać z tej strony. Natomiast, natomiast tutaj jest bardzo ciekawy zastosowany skrót przez Antka Korzeniowskiego, bo to zresztą na, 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 to jest nasza wspólna decyzja, że sprowadzamy wydarzenia edukacyjne na przykład, czyli to, co jest tutaj wydrukowane na, postacią samych wykładów, to tu ma taki, to, jest tak, to są takie ptaszki tylko, tutaj jest tak coś zaznaczone tylko, bo zależało nam na tym, żeby, żeby tą część edukacyjną, czyli sesję audio art, żeby zrównać z głównym programem. Więc, więc to się udaje tutaj na przykład, prawda? A tekst, który się pojawił, jest w poprzek, tak żeby go się nie dało przeczytać. To troszeczkę jak, jak moja wizytówka, na której wszystkie moje tam tytuły liczne piszę tak małą czcionkę, że nie da się przeczytać. Ale jak ktoś chce, to musi wziąć lupę i dopiero, dopiero musi wykonać takie, <laughs> taką czynność. A tak normalnie to tylko ta podstawowa informacja jest widoczna. Tu jest troszeczkę podobnie, czyli, czyli ten komunikat, który płynie, jest związany z kolorem. Ten kolor zresztą specjalnie zamówiliśmy w drukarni i on, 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 on jest tym, tym właśnie kolorem. No i, no i to, to, to takie wskazywanie na pewne rzeczy, które są, są ważne, a przy okazji skracanie powoduje, że my mamy te zupełnie podstawowe informacje. Zwracam na to uwagę, dlatego że wiele festiwali, nawet takich, które, które uwielbiam, na które, w których uczestniczę, w których mam wrażenie, że albo ma, cierpią na przesyt informacji, albo jest dużo informacji, w których nie możemy znaleźć tych najważniejszych informacji. Dlatego, dlatego ja bynajmniej nie mówię, że to jest lepiej, to w ogóle nie o to chodzi, to w ogóle nie, nie chodzi o konkurs, tylko w tym naszym, tej naszej wspólnej dyskusji próbujemy to zredukować po to, że w momencie, kiedy ktoś dostanie ten komunikat i przyjdzie na to wydarzenie, to, to ma mu wystarczyć. To jest takie moje założenie. Jeżeli komuś nie wystarcza, no moja znajoma napisała, że, że ten plakat, ale ten plakat wysłałem w sieć w J P G u i rzeczywiście te literki tam, gdzieś tam mogły zginąć, jeżeli tak je widzieliśmy, prawda? No to, to, ale to właśnie miały zginąć. <laughs> Dopiero, dopiero jak go, jak go rozszerzymy, to dopiero widać. Jak się zainteresujemy, jeżeli wejdziemy na tą stronę, bo jest jakaś ciekawość. A ja sobie wyobrażam, że ta ciekawość może się bardziej pojawić po koncercie niż przed. A z naszego akademickiego punktu widzenia to my byśmy najpierw chcieli to wszystko opowiedzieć, prawda, dokładnie wytłumaczyć.
No ale... Tak.
I wie pani, co się dzieje, pani Karolino? Potem my już wiemy, co to będzie.
A, nie. <laughs> Ale myślę też, że...
<laughs> A często, a często jest oczywiście czymś innym, więc wtedy albo mamy do czynienia z zaskoczeniem, albo mamy do czynienia z taką klasyfikacją wstępną, z taką wprowadzaniem tego w tą określoną kategorię, no, która jest opisana. I No i to, że dałem się namówić na podtytuł tego festiwalu, a to z kolei jest nasz, nasza umowa z, z K B F-em. Bo to ważna informacja, że, że dwudziesta dziewiąta edycja festiwalu Audio Art jest otoczona parasolem K B F-u, Krakowskie Biuro Festiwalowe, i to super i bardzo dziękuję K B F-owi, że, że z nami współpracują, ale tak naprawdę tego tu nie widać. To widać dobrze na tej właśnie pierwszej kartce. To, co jest na zielono, to jest K B F, tak w największym uproszczeniu. To, co jest na zielono, to się nazywa Voices and Shadows i to jest właśnie ten program K B F-u.
I to jest też na stronie.
I jeżeli wejdziecie Państwo na tą, na stronę festiwalu, no to przy tych zielonych wydarzeniach mamy K B F bilety na przykład. I te wydarzenia wejdą na Play Kraków na przykład. Co wcale nie znaczy, że one są ważniejsze czy lepsze, ale poniekąd, jeżeli ktoś mnie pyta, czasami się zdarza takie pytanie, na szczęście Karolina mnie zapytała, proszę mi powiedzieć, co jest najciekawsze, co jest najważniejsze w tegorocznym festiwalu? No, <laughs> tak.
A wiem, jakich pytań unikać.
No to ja wtedy zawsze odpowiadam tak, no, mnie, organizatorowi, przecież nie mogę powiedzieć, co jest dla mnie najciekawsze, bo, bo wszystko jest ciekawe, skoro wprowadziłem do tego programu, prawda? No taka, taka jest logika raczej. A natomiast wy-, wybór już na wstępie, przyjdźcie na to, a nie idźcie na to, no to bez sensu, prawda? Mieliśmy ten dylemat troszeczkę z, z ustaleniem cen biletów, ale ostatecznie zostaliśmy na tym poziomie dotychczasowym, czyli one są, one są symboliczne, te, te ceny, tam piętnaście złotych, dwadzieścia pięć, więc, więc ogólnie jest dostępne.